My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań
I dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Za świństewko drobne proszę pani, pani płaci grosze.
I za świństwo większe skali budżet panu nie nawali.
Stosujemy zniżek system za abonamencik świństew.
Kto rąk nie chce kalać zań, je pokala tanio drań.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań
I dla panów tani drań.
Esta, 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 esta.
Zakopanie trupa w porcie,
Zakładanie myszy w torcie,
uwiedzenie córki w poście,
uczynienie dziurki w moście,
zanurzanie wuja w stawie,
osaczanie pary w trawie,
usuwanie zbędnych pań.
Oferuje tanio drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań
I dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Dokuczanie radiem z góry,
Wymuszanie przez tortury,
usypianie ekstra proszkiem,
uduszanie przez pończoszkę,
obrzydzanie cynaderką,
usuwanie śladów ścierką.
Całą listę takich dań oferuje tanio drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań
I dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Tak jest.